Nasza świetlica to miejsce, które dzieci uwielbiają. Nazywamy ją kolorową szkołą. École en couleur. Mhm. W zajęciach może uczestniczyć każdy i tak naprawdę przychodzi kto chce. Niektórzy malują z nami już kilka lat, niektórzy są pierwszy albo drugi raz. Przychodzą dzieci z pierwszej i z ostatniej klasy. Niektórzy w międzyczasie zdążyli skończyć szkołę. Na przykład Lazar i jego brat René. Poznacie ich później. Uczą się w koleżu, ale nadal do nas przychodzą. Wspólnie przy jednym stole malują i tak zwani dobrzy uczniowie i słabsi uczniowie. U nas te podziały nie obowiązują. Nawet ci słabi uczniowie, którzy czasami już sobie odpuścili, szko- odpuścili szkołę, malując, starają się. Gdy ich prace są doceniane, widać, jak powoli odzyskują wiarę w siebie. Początkowo nie chcą wierzyć w to, że ich twórczość zasługuje na pochwałę. Jednak z czasem pojawia się wiara w siebie, wiara we własne możliwości. Doświadczają też, że można coś zrobić od początku do końca, że można to zrobić po swojemu. No i jak są doceniani, hmm, to doświadczają, że mogą być w czymś dobrzy. Oni słabi, oni, którzy chcieli opuścić szkołę, oni mogą być w czymś dobrzy. I wiecie, sprawia im to autentyczną, autentyczną przyjemność. A potem jest już tylko coraz, coraz lepiej. W szkole, w programie nauczania rysunki pojawiają się dopiero w trzeciej klasie. Wcześniej dzieci nie rysują. Do nas przychodzą maluchy sześcio- i siedmioletnie. Od razu biorą się za pędzel. Są doskonałe, bez zahamowań, bez, bez zahamowań, bez ograniczeń, bez jakichś schematów. Zawsze ich twórczość jest doceniana i są z siebie oczywiście tacy, tacy dumni. Starsze dzieci to widzą i to także dodaje im do odwagi. Widzą, że każdy potrafi malować, że każdy potrafi rysować. Wystarczy yy, nie trzymać się kurczowo schematów. Wystarczy mm, zdobyć się na odwagę. I właśnie małe dzieci mają tę odwagę. Na szczęście ta odwaga jest zaraźliwa. Tak, poczucie sensu i dumna, duma z własnych osiągnięć. Jest to szczególne, wa- szczególnie ważne w przypadku dzieci, które nie najlepiej radzą sobie w szkole. W naszej świetlicy odkrywają, że są wspaniali, zdolni, że potrafią słowem, budują poczucie własnej wartości, odnosząc swoje sukcesy Swoje twórcze sukcesy. Gdy prezentują swoje prace, widać, że są z siebie naprawdę, naprawdę zadowoleni. Gdy malują, widać, że autentycznie im to sprawia przyjemność. Pojawia się spokój, skupienie, <laughs> haha, akurat nie ma spokoju, aha, ale jest. Zaangażowanie. Gdy malują, widać, że podoba im się to, co robią. Gdy malują, widać, że czują się swobodnie, czasami nawet podśpiewują. Zdarza się, że wstają i podekscytowani tym, co, co tworzą, tańczą. Mhm. Tak, tak, tańczą. Tutaj tańcem wyraża się radość. Szczególnie sam, yy, Sabę lubi sobie podśpiewywać.
So, so, Legba so, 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 Legba.
Sylwen zaczął do nas przychodzić, jak był jeszcze taki, taki mały. Zaczął malować. Malował kiedyś tak, z takim zaangażowaniem, że aż przejął pędzel od kolegi. Malował na dwa pędzle. Był, stół dla niego był za wysoki, więc wskoczył na krzesło i stojąc na krześle malował na, dwa, na dwie ręce. Teraz też rozmachu nie traci. Zobaczcie. I to jest nieskrępowany młody człowiek, który tworzy i się zupełnie nie przejmuje żadnymi tam schematami, ograniczeniami. Sylvain, je veux voir ça, s'il te plaît. Ah. Mhm. Konstantin u nas zjawiła się, jak była jeszcze taką małą, małą dziewczynką. Rysowała głowonogi. Niektórzy to nawet tak dziwnie patrzyli, że ja się tym zachwycam. Dzisiaj nie dość, że jest świetną kolorystką, jest fajną uczennicą, świetnie sobie radzi, to i proszę. Takie kreacje tworzy. I nie myślcie, że poprosiłam, żeby zaczęli śpiewać. Nie, nie, nie. Dziewczynki same zaczęły śpiewać. Po prostu zaczęły śpiewać. To taki luz załapują, malując. Całe szczęśliwe. Malują, śpiewają. Czy może być lepiej? Czy może być lepiej? Jasne, każdy chce, żeby jego dzieło trafiło na wystawę. Zresztą każde dzieło trafia.
Mhm. Konstantin chce, żeby trafiło. Lazar pomaga wszystkim. Ach, oczywiście, proszę bardzo, Marie-Reine, twoje dzieło jest świetne. Nathalie, tu vas me montrer? Montre-moi, s'il te plaît. Och, Pierre, super. Bernie, który dopiero zaczął z nami rysować. No, zielona trawa to zielona. Zobaczycie za jakiś czas, jak się Bernie zmieni i jego świat się stanie bardziej kolorowy, nie tylko zielony. Mhm. Dziękujemy. Merci beaucoup. I jak się to ma do tych wszystkich zeszytów skarbów i kresek i smutnych obrazków malowanych w szkole? Tak, teraz już wiecie, dlaczego jesteśmy kolorową szkołą. Mówiłam o skupieniu, jak jest skupienie, to skupienie. Świat w ogóle wtedy nie przeszkadza. To jest Gbedasi. A tutaj widzicie pewien taki szkolny schemacik, który jednak został przez yy, yy, Sophie bardzo już rozwinięty. Sophie wie, że kolor to ma swoją moc. Yy, coraz bardziej maluje plamą, co też jest świetne. No i wychodząc od schematu można tworzyć naprawdę świetne, świetne rzeczy. Beniński wątek, benińska flaga. To jest Gildas, który dopiero zaczyna szkołę. Ale proszę bardzo, w szkole nie mają rysunków, a tu jak? Świetnie sobie radzi. Irish, zobaczcie, jaki ona ma styl. I o to chodzi, żeby tego stylu nie zagłuszyć, żeby rozwinęła się swoją drogą, żeby nigdy nie zabrać jej odwagi, żeby ją tylko wzmacniać w tym, jak maluje, jak tworzy. To jest jej świat, jej czas.
Przykład, tak? Zaczął Geoffroy rysować kredkami, dokończył farbami i no, bardzo często tak robi. Tutaj też mamy przykład absolutnego, widzę, łączenia <laughs> kredek, farbki i tego zeszytu skarbów z rysunkami. Mhm. Z jednej strony dzieci mają swoje preferencje. Jedni wolą malować, inni wolą rysować kredkami, jeśli jeszcze inni wybierają techniki mieszane. Jednak niezależnie od tego, każda nowa technika czy zabawa plastyczna spodoba-, spotyka się z ogromnym zainteresowaniem. I dzisiaj towarzyszy nam Samuel, który pokazuje innym dzieciom bardzo ciekawą wycinankę. I zobaczcie, natychmiast wszyscy zgromadzili się przy stole, natychmiast wszyscy chcą mieć papier, nożyczki i robić to, co pokazuje Samuel. Hmm? Każdy od razu chce to robić. I nieważne, że nigdy w życiu nie miał do czynienia czy z nożyczkami, czy z klejem, czy z plasteliną. Wszystko jest niezwykłą przygodą, w której każdy chce brać udział. Także nie tylko malarstwo i rysowanie, chociaż tego jest zdecydowanie najwięcej, ale również wycinanki, wydzieranki, plastelina, czasem także układanie puzli, ale i tworzenie własnych puzli. Kompozycje z kartonów, robienie z kartonu jakichś kapeluszy, pojemników na długopisy, a nawet robimy czasem zabawki. Używamy też klocków Lego, które są uzupełnieniem działań plastycznych. Także robimy z nich jakieś domy, jakieś konstrukcje, które później ustawiamy we wcześniej namalowanych jakichś ogrodach, czy na przykład bierzemy samochody i ustawiamy je na wcześniej namalowanych drogach. Albo na przykład robimy łodzie, a później te łodzie ustawiamy na kartonach, na których namalowane jest morze. Uwielbiamy, uwielbiamy takie zabawy. Mhm. Co ciekawe, dzieci uwielbiają łączyć techniki. Robią to absolutnie spontanicznie. Powstaje rysunek kredką, a później dziecko bierze się za farbę i kontynuuje farbą. Jak Robert. Robert zawsze miesza. Dzisiaj tego nie robimy, ale często na przykład wyklejanki są łączone z farbą albo, albo z, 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 z kredkami. To bardzo ciekawe. I to same dzieci wpadają na te pomysły.
Hey, hey,
Non, Alphonse, tu as pris tout ça, c'est trop grand. Il faut faire petit parce que regarde, tu as pris trois morceaux pour les autres aussi. Hein? Il faut faire les petites choses fins, pas trop gros. Non, non, non. C'est bon, plastelina, non?